Witam na moim kanale Tarot moimi oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne ryby. Kochani, miesiąc sierpień 2021 roku, zaglądamy w energię tego miesiąca i patrzymy, co będzie się zadziewało dla wszystkich zodiakalnych rybek. Kochani, ale pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie rezonować, trzeba będzie sobie tutaj dopasować tą energię. Być może już coś się zadziewa, są jakieś pewne zależności. Być może z tego czytania usłyszysz kilka zdań, które podpowiedzą Ci, jak zadziałać, jak uchronić się przed niekorzystnymi działaniami, jak tutaj, no jak ustawić się w dogodnej dla siebie energii. Kochani, Wy jesteście w energii trójki kielichów. Pomimo że w myślach macie czwórkę kielichów, jakiś brak przypływu energii, jakaś tęsknota, jakaś apatia, jakieś fochy, to wydaje mi się, że pomimo tego, czym jest ogarnięta Wasza przestrzeń mentalna, to i tak będziecie się cieszyć w tym miesiącu, będziecie świętować. <laughs> Powiedziałabym wręcz nawet, że będziecie sobie wykuwać codziennie, starannie to swoje szczęście tutaj, prawda, to zadowolenie, to radowanie się, aby po prostu ustawić się w tej dogodnej energii, aby mieć i zasoby finansowe i być na tyle atrakcyjnym dla płci przeciwnej, to będziecie tutaj zdecydowanie pracować nad sobą, tak jak powiedziałam, starannie wykuwać każdego dnia, szczególnie jeśli chodzi o dbanie tutaj o siebie, o swoją energetykę, o swoją fizyczność, prawda? Tutaj będziecie bardzo wydajni energetycznie. No i wydaje mi się, że też co po niektóre zodiakalne ryby dzięki swoim wysiłkom takim fizycznym, dzięki uprawianiu sportu, Różnego rodzaju, wrócą do swojej kondycji, powiedziałabym. To też taka tutaj historia się rysuje. Ale kochani, co chcę powiedzieć? To, co Was będzie prowadziło przez cały miesiąc, to, co Was stabilizuje, to jest piątka buław. Nie wiem, czy pewien konflikt, czy rozpychanie się i dochodzenie swoich praw. Tutaj wydaje mi się, że patrząc na te karty, tak jak będziecie wychodzić z miesiąca sierpnia 2021 roku, jest Królowa Denarów, czyli taka mała cesarzowa, to tak jak powiedziałam, że ogarniecie pewne sytuacje, pewne zależności, które pozwolą Wam, aby cieszyć się Waszymi dobrami materialnymi i nie tylko. Będziecie, powiedziałabym, będziecie zadowolone. Ale kochani, co chcę powiedzieć? Na przyszłości jest karta ósemki buław. Tutaj jakieś szybkie wydarzenia, jakieś nagłe sytuacje, telefony, SMS-y, maile, czyli jakaś taka wymiana komunikacji. To być może doprowadziło też do tego, prawda, że być może będzie w Was jakiś taki konflikt. Tutaj będziecie musieli wziąć pod uwagę wszystkie za i przeciw. To, co Wam będzie sprzyjało, Wasze nadzieje, obawy, jest karta sprawiedliwości. To jest też karma, kochani. To, co macie do odpracowania w tym miesiącu, do przepracowania z czymś czy z kimś, to trzeba będzie zdecydowanie tutaj odpracować te lekcje, aby móc ruszyć do przodu, aby może wejść na wyższy poziom rozwoju, może rozwoju osobistego, rozwoju duchowego. Ale co chcę powiedzieć? To, co idzie z otoczenia, na co nie macie wpływu, tutaj są nasi bliscy, partnerzy, prawda? Tu są też i różne instytucje, urzędy. Jest król kielichów. Tu wydaje mi się, że tak jakby ktoś wychodził do Was z przyjazną energią. Być może macie przy sobie kogoś takiego, ktoś, kto no, będzie niósł do Was te emocje, te uczucia, ale nie będzie na tyle wylewny, prawda? Król kielichów jest to energia opiekuńcza, ale jest to raczej ktoś, kto no, skrywa te swoje uczucia, te emocje i nie jest na tyle wylewny. Także pomimo tego takiego, jakby Wam się wydawało, to co macie w głowie, tą czwórkę kielichów, że nie ma jakiegoś przepływu, że sprawy nie są takie, jakie powinny być, może tęsknicie za czymś, za kimś, prawda, no, pokazujecie focha na kogoś. Jesteście tak, jakbyście byli z czegoś niezadowoleni. Tak myślicie o pewnych sprawach. Myślicie, że no nie jest do końca tak, jak powinno być, ale to są tylko wasze myśli, to jest w waszej przestrzeni mentalnej. Nie trzeba w ten sposób myśleć. Tu trzeba zdecydowanie ruszyć dobrą energię, odejść od takich myśli, bo jednak tutaj wychodzi ktoś z tym kielichem, tutaj z jakąś ofertą i tu trzeba będzie no, podjąć pewne działania. Być może będzie jakiś konflikt, prawda? Ale tutaj no, zdecydowanie będziecie dopracowywać pewne szczegóły, będziecie właśnie przechodzić przez taką energię, żeby przejść, żeby dopracować sobie tutaj te wszystkie, tak się poustawiać w tym miesiącu sierpniu, aby naprawdę wyjść na swoje. Kochani, tło czytania jest dwójka mieczy. Nie wiem, jakbyście byli zawieszeni pomiędzy, tylko pomiędzy sami nie wiecie pomiędzy czym, prawda? Tutaj jest tak jakby po prostu będziecie chcieli się pokierować swoją intuicją, ale wydaje mi się, że tu wasza intuicja może być troszeczkę osłabiona. Tu wiele rzeczy możecie nie zauważać poprzez być może też i wasze takie czasami chaotyczne zachowania, skupianie się na pewnych rzeczach, które mogą Wam nie służyć i które mogą osłabiać Waszą intuicję. Ale ogólnie powiedziałabym, że będziecie się cieszyć, będziecie świętować, będziecie w gronie osób, które lubicie, być może jakieś przyjęcie weselne, ta trójka kielichów o tym też mówi. Także tu wydaje mi się, że poczujecie tą swoją siłę i moc, takie zadowolenie. Dzięki właśnie przebrnięciu przez tą energię ósemki denarów, to poczujecie się tutaj stabilnie, tak jak ta królowa denarów, jak wychodzicie z miesiąca sierpnia, ona o tym mówi. Mała cesarzowa, jestem z siebie zadowolona, zgromadziłam to wokół siebie, na czym mi zależało, prawda? Także tak karty tutaj pokazują, ale pamiętajcie, żeby w tym wszystkim, do czego dążycie, nad czym będziecie pracować, co będziecie skrupulatnie, co będziecie dopieszczać, prawda, w tym miesiącu, to pamiętajcie, aby być sprawiedliwym, aby wziąć też wszystkie za i przeciw, kochani, aby spojrzeć w tej karcie sprawiedliwości w taki sposób, powiedziałabym tutaj, rozważenie stanowiska dwóch stron. Jeżeli cokolwiek będzie się zadziewało w tym czasie, prawda, to żeby podejść w sposób taki sprawiedliwy, prawda, żeby pewne wasze działania, pewne, nie wiem, czy to jeżeli chodzi tutaj o waszą sferę zawodową, prawda, to też, żeby tutaj podejść do tego sprawiedliwie, prawda? Być może tutaj będzie jakieś ukończenie planów, coś, co wcześniej planowaliście, będziecie Świętować, będziecie się z czegoś właśnie cieszyć, nad czym bardzo pracowaliście intensywnie, prawda, gdzie w przeszłości ta ósemka buław, ona też tutaj pokazuje o tym mówi. Ale tak jak powiedziałam, ta karta sprawiedliwości, ona tutaj o tym mówi, że ale to jest też, kochani, spłata długów. Powiedziałabym w sposób może taki, wreszcie może to są wasze tutaj nadzieje raczej, że ta sprawiedliwość pomoże wam w takiej sprawiedliwej komunikacji. Może to, co wam leżało na sercu, prawda? To, co było rysą, prawda, na waszym sercu, jakieś niezadowolenie, jakaś tutaj tęsknota, może jakieś właśnie żale, jeśli chodzi o związki, o partnera, to wydaje mi się, że jeżeli będzie sprawiedliwa komunikacja, jeżeli wyrazicie się w sposób na tyle sprawiedliwy w swoich relacjach, w swoich związkach, to wydaje mi się, że wiele możecie zyskać. Strona przeciwna, czy to jeśli chodzi o pole zawodowe, tutaj o partnerów zawodowych, to mogą na Was spojrzeć tutaj inaczej, w sposób taki, że jesteście osobami wartościowymi, że znacie tutaj swoją wartość, jesteście wydajni energetycznie, potraficie przyciągnąć do siebie ludzi. I tak samo powiedziałabym, że w związkach, w partnerstwie też być może wasz partner spojrzy na was inaczej, zupełnie inaczej. Poprzez właśnie tutaj tą sprawiedliwość. Są pewne sprawy, są pewne kwestie, są pewne zależności, no, które musicie przepracować. Czy to właśnie na polu zawodowym musicie się zrealizować, musicie dopilnować tego, aby uzyskać tutaj, powiedziałabym, te zyski, prawda? Ale też wymagana będzie tutaj cierpliwość, kochani. Tak jak właśnie to tło czytania, czyli takie zawieszenie pomiędzy i ta czwórka w głowie, w przestrzeni mentalnej, ta czwórka kielichów, czyli taki brak przepływu energii, może pewne też takie zniesmaczenie, aby nie działać chaotycznie, bo jeszcze tutaj na spodzie jest rycerz mieczy, to powiedziałabym, trzeba naprawdę rozważnie podejść i mieć cierpliwość do pewnych spraw. Pewne sprawy wymagają jednak takiego cierpliwego ułożenia, dopieszczenia, aby no, uzyskać to, na czym Wam zależy, kochani. Szóstka mieczy, ona pokazuje, że pod koniec miesiąca, że w niedalekiej przyszłości, być może na kolejne tygodnie, to jest karta bramy, to się przechodzi od czegoś, co Wam nie służyło. Być może tutaj też dla poniektórych może być jakiś wyjazd, jakaś podróż się szykować. To też tutaj taka historia się rysuje dosłownie za wodę, za morze, gdzieś jakiś wyjazd. Ale wydaje mi się, że tak jak powiedziałam, aby mieć dobrą komunikację z innymi, czy to w relacjach partnerskich, czy na polu zawodowym, nie działajcie chaotycznie i nie blokujcie w swojej głowie energii, która tu blokuje wszelkie przepływy w tej czwórce kielichów. Tutaj zdecydowanie nie ma się co dąsać, fochać, tak jak <laughs> powiedziałam, strzelać fochy na pewne różne sytuacje, bo kochani, karty macie dobre, macie karty siły, tą królową denarów, tak jak kończycie miesiąc, i tego króla kielichów z otoczenie, czyli takie wsparcie od kogoś takiego, nie wiem, czy z trygonu tutaj, z wody, niekoniecznie, może to być też inny znak zodiaku o takich cechach charakteru. Ktoś spokojny, ktoś łagodny, ale ktoś, kto skrywa swoje tutaj <clears throat> uczucia. Także, kochani, taka energia tutaj się rysuje, ale pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i trzeba sobie tutaj dopasować dla siebie, poczuć to, prawda? Może 2, 3 zdania usłyszysz i tutaj tarot ci podpowie, <clears throat> jak tutaj zadziałać, jak przebrnąć przez tą energię. Tak jak powiedziałam wcześniej, na przeszłości była jakaś szybka komunikacja, jakaś wymiana informacji, coś mogło powodować właśnie, że poprzez szybkie komunikowanie się, prawda, nie było to na tyle wystarczające i dlatego może w głowie ta czwórka kielichów, tak odbieram tą energię, że takie jakieś zniesmaczenie, jakieś tutaj niewidzenie czegoś więcej, taka blokada, gdzie tło czytania w dwójce mieczy też pokazuje tą blokadę, zawieszenie pomiędzy, prawda? Także tutaj też zwróćcie na to uwagę, aby nie blokować się, aby nie osłabiać swojej intuicji. Ale zobaczmy, kochani, jak wróżki się tutaj wypowiedzą. Jaka karta, jaki będzie przekaz dla zodiakalnej ryby na sierpień 2021 roku. Komu powinieneś wybaczyć? Gdy uwolnisz się od starych złości i uraz, zobaczysz, jak twoje marzenia zaczynają się spełniać. Kochani, co by to nie znaczyło, wy już wiecie, komu macie wybaczyć, jaką urazę trzymacie w sobie, z jakiego powodu, jesteście niezadowoleni, to Wy będziecie tutaj wiedzieli. Trzeba wybaczyć, odpuścić jakieś przeszłe zdarzenia, aby ruszyć dobrą energię, aby przyciągnąć do siebie dobre rzeczy. Także tutaj, tak jak właśnie wcześniej powiedziałam, nie siedzieć w tej czwórce kielichów, bo jednak tutaj idzie coś do Was dobrego. Królowa Denarów o tym mówi, jak wychodzicie z miesiąca sierpnia, prawda? Nie blokować się, nie być na tyle oziębłą emocjonalnie, nie pokazywać tutaj tych swoich chłodnych myśli, prawda? Także trzeba się uwolnić od tego, co Wam po prostu leży na wątrobie, puścić to wolno, a wtedy będzie dobry przepływ energii, powiedziałabym. To tyle, kochani, taki przekaz tutaj, taka energia na sierpień 2021 roku dla zodiakalnej ryby. Pamiętaj, weź na tyle, na ile czujesz tutaj tą energię, a resztę zostaw. Na siłę nie ma co dopasowywać sobie. Także, kochani, jeżeli podobało Wam się to czytanie, to bardzo Was proszę o subskrypcję mojego kanału, o komentarze, czy to rezonuje, o łapki w górę. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie, kochani, i dziękuję Wam za poświęcony czas i do kolejnego usłyszenia. Dziękuję bardzo.